Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, jesteście na kanale Pożeraczka Książek. Dzisiaj przychodzę znowu z moją siostrą i nagrywamy kolejny challenge. Dzisiaj będziemy nagrywać takie ala czółko w sumie, albo takie albo memory, też można tak powiedzieć, w sensie te kalambury, o.
No, takie zgadnij, kim jestem.
Będziemy sobie naklejały kartkę, ale chyba trzeba będziemy ją trzymać, bo nie wiem, czy to się przyklei, bo ten klej jakoś jest słaby, z postacią z książek.
On jest dobry, jak naklejasz to na lodówkę, nie na jak wytapetowane na przykład moje czoło.
No, ja mam tylko tłust.
<laughs>
I będziemy zadawać sobie pytania, w sensie osoba, która będzie miała naklejoną kartkę na czole, będzie zgadnąć, kim jest poprzez zadawanie pytań typu, czy jestem mężczyzną, czy to jest fantastyka, czy to jest jakaś tam inny rodzaj.
Musiała zgadnąć, kim jest.
Także co? Ty mi zadajesz pytania, czy ja tobie zadaję pytania? Czy gramy w cizaki? Kto przegra, ten będzie zgadywał.
No możemy.
Dobra. Do ilu? Do jednego czy do trzech?
Do jednego, nie będziemy się tak...
Cizaki. Dobra, czyli ja zgaduję, tak?
Tak, czyli ja tobie przyklejam.
Tak, dobra. Moment, może zdejmę okulary?
Zamknij oczy, żeby zobaczyć, czy w ogóle nie będzie widoczne w tym. Dobra, czekaj.
Ja i tak zdjęłam okulary, ja nic nie widzę. W sensie...
Ale będziesz musiała zatrzymać.
To ewentualnie po prostu zrobię tak.
No dobra. A ja może pokażę do tego. Nie patrz się.
Gdybym nie zobaczyła.
No, ale w sumie to nie wiem, czy ktoś się poczyta po mnie. Więc i tak napiszesz.
Nie, takimi drukowanymi starałam się pisać.
A ja nie.
Dobra. Najbardziej oklepane pierwsze pytanie. Jestem kobietą czy mężczyzną?
Mężczyzną.
To się okaże, że zwierzęciem. Jestem mężczyzną. Jestem dzieckiem czy dorosłym?
Dzieckiem.
Dzieckiem. Czy pochodzę z książki fantastycznej?
W sumie tak.
Czy jestem dobrą czy złą postacią?
Dobrą.
Czy jestem Nevillem?
Nie.
Kurde.
To nie jest uniwersum Harry'ego Pottera, tyle ci powiem.
No dobra, okej. I dawałaś mi książki, które czytam, tak? Bo ja tobie dawałam książki, które czytałaś.
Tak, czytałaś to nawet niedawno.
Jestem dzieckiem, chłopcem z książki fantastycznej, nie jest to Harry Potter. Zresztą. Dobra, czy mam jakąś moc?
Nie.
To jest jedna seria?
To jest jedna książka.
Jedna książka. Czy mam brązowe włosy? Czy nie ma te...
Nie jest chyba nawet uwzględnione, ale na rysunkach w tej książce jesteś przedstawiona jako blondyn.
Jest stara książka.
A, czy jestem małym księciem?
Tak.
Jej! Dobra. To teraz ja. Nie patrzę. Muszę wycelować. Dobra. Też se trzymaj, bo to też się nie przyklei. Dobra.
No.
Zadawaj pytania!
Jestem kobietą czy mężczyzną?
Mężczyzną.
To jest jednotomówka czy seria?
Seria.
Jestem złą czy dobrą postacią?
Nie ma czegoś takiego.
Aha, czyli jakaś obyczajówka?
Tak.
Czytałam to?
W trakcie.
W trakcie?
No bo czytasz. Nie skończyłaś serii.
To jest z tej mangi, co mi dałaś?
Może.
No co może tak albo nie?
No nie powiedziałaś, kim jesteś.
No bo ja nie pamiętam, jak on się nazywa.
To mi go pokaż.
Jak mam ci pokazać?
No nie wiem, mówisz, że z mangi, którą ci dałam, a jaką ci...
No to jest ten? Ten? Usui?
Tak.
Ja nie pamiętam. Przeczytałam dopiero jeden tom, to nie pamiętam, a ich jest 18.
Wzięłaś akurat 16.
Wzięłam ten, co szybciej go łapnęłam.
No, dawaj.
Nie patrzysz?
Nie.
A czekaj, pokażę jeszcze.
Gdzie mi daj mi to. Do łapy mi to daj.
Masz.
O, dobra. Kobieta czy mężczyzna?
Kobieta.
Jednotomówka czy seria?
Seria.
Dziecko czy kobieta? Czy taki wiek nastolatka?
Nastolatka. To jest baza podstawowych pytań.
Malina?
Nie. Myślałam o tym, ale stwierdziłam, że jednak tego nie dam.
Czytałam to niedawno?
No, może nie aż tak niedawno, ale czytałaś w niedługim czasie.
Skończyłam tą serię?
Nie.
Clary? Frey?
Tak.
Jeee, ale to jest tylko jedna z serii skończyłam.
Nieprawda. Jeszcze tą trylogię
Seria. Jaką trylogię?
od Kańtoch też nie skończyłaś.
Skończyłam!
Wow, to jestem dumna, brawo. <laughs>
2 dni temu! Skończyłam 2 dni temu.
No to jestem dumna.
Dobra, uwaga, zamknij oczy. Łapka. Dobra, dawaj.
Kobieta czy mężczyzna?
Mężczyzna.
Dorosły czy dziecko?
Nastolatek.
Nastolatek. Seria czy jednotomówka?
Seria.
Mm-hmm.
Ciekawe, czy to zgadniesz.
A czytałam to jakoś niedawno?
Tego ci nie powiem, bo nie każę, ale czytasz na pewno. 2 razy chyba nawet.
To coś z braci Slater?
Nie. No ja nie wiem, jak oni mają na imię, czy się mnie pytasz.
Każdy tom ma imię. Wystarczyło zobaczyć.
Nie znam tomów.
Dobra, to taka seria dla młodzieżowa bardziej?
Tak.
A ty to czytasz?
Nie całą serię. Doszłam do któregoś tam tomu tylko. Ale mam w planach przeczytać.
To jest opowieści z Narni?
No. Tylko teraz który?
Piotr?
Nie.
To Edmund.
Nie. Kto to? Kto to?
Kaspian.
Tak. To tam jeszcze był. Dobra.
Ale tak naprawdę te opowieści z Narni to są fajne tylko do trzeciego tomu. Kolejne to już jest do trzeciego.
Czyli do Kaspiana.
To jest jeszcze... W Kaspianie są jeszcze cała czwórka ta główna. A potem jak jest podróż wędrowca do świtu, to już są tylko ci młodsi, czyli Edmund i Łucja i ich nieznośny kuzyn.
To było spoko, ten film z tego był.
Tak.
Mi się podobało.
Znaczy ten trzeci tom jest jeszcze spoko, ale te kolejne to już są w ogóle takie, co nie ma w ogóle żadnej z tych postaci.
Żeby hraba.
Masz krabie mały.
Kobieta czy mężczyzna?
Mężczyzna.
Dziecko, nastolatek.
Nastolatek.
Seria, jednotomówka?
Serio.
Jest tam magia?
Nie.
LGBT?
Tak.
Nick?
Nie.
Charlie?
Tak.
Yeah! Ja się przecież to się stało.
To jedyna seria LGBT, jaką w sumie mamy, więc...
Nie.
No co masz jeszcze?
No przecież Hard Comfort i Youngs with Happy Ending to jest seria, bo to ma tych samych tych powiązanych.
No ale to jest takie... To jest powiązane takie w sumie ze sobą. No dobra, niech ci będzie.
I mam pierwszą część, a jeśli to my, a druga to... Tak to my chyba jest, ale ta książka jakoś nie za bardzo mi się podobała, żeby kupować drugi tom.
Nie czytałam tego akurat.
Łapka.
Kobieta czy mężczyzna?
Kobieta.
Nastolatka? Kobieta?
Kobieta.
Kobieta. Seria czy jednotomówka?
Seria.
Fantasy coś czy obyczajówka? Fantasy. I czytałam to.
Tak. No to wam się tylko to zarzucają. Czytałaś.
Dawno to czytałam.
Nie. W sensie, no, dość tak rok czasu.
Tam są magowie czy coś?
Tak.
Szkoła magii?
Ale to szkoła magii.
Znaczy jest tam szkoła magii?
Tak.
To będzie z czarnego maga? Główna bohaterka?
Z czego?
Z czarnego maga.
Nie wiem, co to?
A ty to czytałaś?
Nie.
Co to za książka?
Z Harry'ego Pottera to jest?
No!
Kobieta.
Tych kobiet tam masz dużo.
Jest nauczycielem?
Tak.
Surowym?
No! Powiedzmy.
McGonagall?
No.
No to jest surowa.
Weź sobie ciasteczko, Potter.
Bo ona nienawidziła tej różowej ropuchy.
Dobra, let's go. Chyba różowa świnia, nie ropucha. Ropuchy. Nie obrażaj tej, Teodory.
Nie moja wina. Tak była po prostu przedstawiona.
Kobieta, mężczyzna.
Kobieta.
Nastolatka?
No, taka dwudziestolatka. Dwudziestoparolatka. Taka młoda kobieta.
Mój rocznik.
O. Chyba trochę starsza była. Bardziej chyba w moim wieku.
Seria czy jeden tom?
Serio.
Czekaj, jakie ja serię czytałam teraz? Czy to znowu wzięłaś z tego, z Nocnych Łowców, czy nie?
Nie, każda postać jest z innej serii albo innej książki. Nie masz tego.
Czy nie mam... To jak czytałam, jak tego nie mam?
Bo ja mam.
Ale nie z Zielonego Wzgórza, to jest to?
Nie.
W sensie chodziło mi o uniwersum.
Nie.
Czy to jest coś ze Zmierzchu?
Nie. Czytałeś Zmierzch?
Czytałam. Ostatnią część skończyłam na Chorwacji, jak byliśmy. Wszyscy razem. Ile miałam?
Mało.
14, 13 lat?
<laughs> Ja miałam 17, więc ty miałaś 13.
13. Kwiat paproci?
No, to jest ta seria.
Gosia?
No.
Jej!
A też napisałam pełne imię i nazwisko.
Gosława Brzuska.
No.
Mam nadzieję, że dobrze napisałam to imię. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj.
Chłopak czy dziewczyna?
Dziewczyna.
Kobieta, nastolatka?
Nastolatka.
Seria czy tomówka?
Seria.
Fantasy czy obyczaj?
Obyczaj. Jak robot.
<laughs> Obyczajówka, czyli nie ma tam w ogóle magii, ani fantasy. Mhm.
No.
I nastolatka, tak?
Tak.
Jakieś problemy związkowe?
Nie. Nie pójdź, nie idź w stronę Zmierzchu.
Seria, nastolatka. Nie no, bo powiedziałaś, że obyczajówka, tak to już powiedziała fantasy.
A, no tak, zapomniałam. Że tam są wampiry.
Blondynka?
Nie.
Ciemne włosy?
Tak.
Z braci Slater coś?
Nie dałam ci nic z braci Slater, nie znam braci Slater. Ty się odczepiasz tych braci Slater.
A ty doczytałaś?
Tak.
Masz to?
Tak.
To jest seria.
Tak.
I ty to masz? Nie jest to fantasy.
Nie.
A jest to książka czy powieść graficzna?
Książka. Nie mam powieści graficznej. Komiks to nie powieść graficzna.
No niby tak.
Bo powieść graficzna to masz jak masz tekst i obrazki obok jeszcze, nie? A ja mam komiksy tylko.
No. To będą z małe, małe kobietki?
Nie.
Co ty jeszcze mogłaś mieć? Ciemne włosy, nastolatka. Chodzi do szkoły? Na studia?
Mhm.
Na studia.
Na studia. <laughs> Jak mogła iść na studia? Mowa do garu.
Nie ma pomysłu. Ma przyjaciół?
Tak. Nie jest kurde wyrzutkiem, wiesz?
A takie książki też się zdarzają.
Nie, ma przyjaciół, ma.
A kiedy ja to czytałam?
Niedawno.
Wiem! Ta, no. Tessie z Rzut za trzy pocałunki?
Tessa.
Tessa.
Tak.
Ha. O tak, ostatnio nie czytałam.
Nie mogłam ci powiedzieć, że czytałaś to 3 dni temu, bo byś zgadła.
Nie, bo rzadko mi się zdarza w sumie czytać tak, że ktoś jest na studiach i jest to obyczajówka, więc musiałam to...
Wszystko fantazja. Dobra, dawaj.
Ostatnia.
Kobieta, mężczyzna.
Mężczyzna.
Dziecko, dorosły, nastolatek.
Nastolatek.
Fantazy, nie fantazy.
Fantasy.
Czy posługuje się jakąś magią?
Tak.
A jest naturalnie magiczny, czy używa różdżki?
Jest naturalnie magiczny i używa różdżki.
Ale wiesz, jaka jest różnica? Że niektórzy magowie jakby nie używają różdżek i jakby jakąś taką kulą sobie mogą rzucić z ręki.
No to używa różdżki.
No. Nie wiem dlaczego, ale nie, nastolatek to jest.
No.
To dobrze, że nie powiedziałam, bo chciałam strzelić. A, Hagrid!
Nie, Hagrid już nie jest nastolatkiem, jest stary.
<laughs> Sirius Black?
Nie.
Za czasów tych? Czy to jest uniwersum Harry'ego Pottera?
Tak.
Draco Malfoy?
Tak.
Jej! <laughs> Mój mądrzy.
Powiedzmy.
To, że jest teraz starszy, to nie znaczy, że nie może. Babka. Dawaj.
Kobieta czy mężczyzna?
Kobieta.
Nastolatka, kobieta?
Dziecko bardziej pod nastolatkę. Czyli ten taki, wiesz, taki okres.
Tylko pod nastolatkę. Takie 13 lat, coś takiego, tak?
No, no, no.
Dobra. Seria czy jednotomówka?
Serio.
Fantasy?
Nie.
Obyczaj?
No.
Jakieś wątki kryminalne?
Nie.
Chodzi do szkoły?
Tak.
Jest tam dużo o tej szkole?
Tak.
Ma jakieś problemy?
Nie powiedziałabym.
Czy to się dzieje w czasach współczesnych?
Nie.
Jest ruda?
Nie.
Myślałam, że Ania z Zielonego Wzgórza.
Ona miała problemy.
Miała no, ze sobą, no.
No dziwne.
To się dzieje w czasach współczesnych, tak?
Nie.
Aha.
Dzieje się w czasach współczesnych. Ania z Zielonego Wzgórza? Nie.
Czy to jest z Jak stracić hrabiego w 10 tygodni?
Nie. To nie było dziecka.
No w sumie tak.
I to jest seria, nie jeden tom.
A ja to czytałam?
Tak.
Dziecko nie w czasach współczesnych, ale to w czasach takich starszych, czy jakby w czasach, które jeszcze nie nadeszły?
Czekaj, kiedy to było? No nie wiem, jakiś chyba XVIII albo XIX wiek to było.
I seria? Ja czytałam jakąś serię z tamtych lat? W sensie, że się wydarzenia w takich czasach działy?
No. Chyba. Tak to było? Nie pamiętam. Ale to jest takie, no, starsze. W sensie, no...
A nie to czytałaś?
Tak.
A ja to mam od ciebie, czy to jest moje?
Twoje.
Z trylogii czasu? Nie, bo ty tego jeszcze nie czytałaś.
Zastanów się nad pytaniami. <laughs> Połącz kropki. Ja myślałam, że ty to zgadniesz.
A to jest postać pierwszoplanowa?
Nie. Nie zapytałaś się, to ci nie powiedziałam.
I to nie jest powieść graficzna ani komiks, tylko...
Nie.
Mhm.
Sam lity tekst. Nie mam tego.
A kiedy ja to czytałam?
Trochę bardziej niż dawno.
Trochę bardziej niż to.
W sensie, no na pewno myślę, że w ciągu 2-3 lat tego nie przeczytałaś.
A ja to mam? Tą książkę, czy nie?
Tak, już się pytałaś. Ale załamujesz mnie.
No jak to nie jest Ania z Zielonego Wzgórza, to nie wiem. Ale to jest z serii Ani z Zielonego Wzgórza?
A zapytałaś się o to wcześniej? Powiedziałaś tylko, czy to jest Ania z Zielonego Wzgórza.
No to się teraz pytam.
Tak.
Diana?
Tak.
Zgadłam. <laughs>
Ale coś ci długo to zajęło.
No długo, no. Jest wszystko.
Tak. No to w sumie mamy 5-5.
No.
Bo żadna z nas nie było tak, że nie zgadła.
Ale była bardzo duża różnorodność w sumie. No, były i dzieci, i dorośli, i kobiety, i były nie tylko z fantazji.
Tak. No.
<laughs> Więc w sumie spoko.
No. Ale ty chyba najdłużej zgadłaś Dianę. Najdłużej ci to szło chyba.
No bo to jest taka postać drugoplanowa, która potem tak naprawdę w kolejnych tomach już tak nie występuje.
Diana. No ale
Mimo że ona się cały czas przyjaźni.
w tych pierwszych tomach jest taka bardziej pod taką jednoplanową, nie?
Ale nie czytałaś całej serii chyba.
No nie, ja to trwałam chyba do trzeciej. <laughs> Tylko że to czytałam, jak byłam w podstawówce, także to też nie był ten czas.
O, ja uwielbiam akurat.
Może kiedyś.
Przepraszam. Ja akurat uwielbiam Anię Zielonego Wzgórza i w sumie mam wszystkie tomy i
Rilla z Złotego Brzegu.
tak, i to jest bardzo fajna część, mimo że jest ostatnia i opowiada o najmłodszej córce od Ani, ale dzieje się w czasach I wojny światowej.
To jaki jest okres czasu? XIX wiek.
4 lata. 20.
XX.
Już 20. I teraz nie wiem, jak osoby, które lubią Anię Zielonego Wzgórza, a mogą o tym nie wiedzieć, to kilka lat temu wyszedł jakby tom dodatkowy, który jest napisany przez inną autorkę, ale jest o Maryli. O latach młodości Maryli jest wyjaśnione, dlaczego Maryla odrzuciła zaloty ojca od Gilberta, czyli Jana Blate'a, i dlaczego Mateusz został kawalerem i zostali sami tak naprawdę.
A, dobra, to...
A jest fajnie. I się nazywa Maryla z Zielonego Wzgórza. Książka.
How original.
Bardzo.
How original.
Ale wszystko wyjaśnia. O.
A wiesz, że Zielone Wzgórze jest źle tłumaczone? Tak, tak. Bo to jest Green Gables, to jest jakiś tam... Gables to jest nie wzgórze, tylko jakaś część dachu, które były...
No bo to był dom z zielonym dachem, no oni to tak przedstawili, bo dom był na wzgórzu ogólnie, nie?
Jakby to było... Tak.
No.
I ja to wiem od... Bo oglądałam... Znasz kanał Na Kocią Łapę?
Nie.
Nie znasz. Bo Iza ogólnie z kanału Na Kocią Łapę pisała licencjat, bo ona była na filologii angielskiej, pisała licencjat o złych tłumaczeniach i była tam właśnie Ania z Zielonego Wzgórza.
O złych tłumaczeniach.
Chyba też Kubuś Puchatek.
To nasza korepetytorka z angielskiego też pisała o złych tłumaczeniach i typu na przykład w starej wersji Sailor Moon anime atak od Sailor Mercury było mydło powidło i było no, po polsku.
Mydło powidło!
A tak naprawdę to było ice coś tam, coś tam. Ale mydło powidło, bo się po prostu trzeba było dopasować do współczesnej dzieciarni, której się to tłumaczyło.
To zawsze rozpieprzało.
Ale no dużo było takich jakby z racji tego, że to było puszczane na kanałach takich dla dzieci, to na przykład w Naruto w ogóle krwi nie było pokazane i były inne, tak, i były inne rzeczy powstawiane na przykład, nie?
Mydło powidło. No bo była cenzura. Ale dużo jest takich...
Żeby to ułagodzić, żeby to było odpowiednie po prostu dla przedziału wiekowego, który to oglądał.
Ale to też jest takie, że to nie jest złe tłumaczenie, ale na przykład dopasowanie się do czasów, w których żyli, albo do kraju, w którym ma wyjść film. Bo na przykład jest dużo różnych, na przykład tylko nie walnij, że w filmach na przykład po angielsku jest coś innego niż na przykład lektor czy dubbing polski mówi. Żeby na przykład polska ta widownia zrozumiała, o co chodzi. Dużo.
Co ty robisz? Dużo jest takich rzeczy. Na przykład w Nocy w muzeum było coś takiego, w drugiej chyba części, że napisy pokazywały chyba co innego po angielskie, a lektor po polsku mówił jakąś tam anegdotkę chyba do jakichś seriali polskich czy coś takiego.
No.
Żeby się po prostu dostosować też do widowni, no bo jeżeli anegdota była do jakiegoś amerykańskiego serialu, który w Polsce na przykład nigdy nie był emitowany albo jest emitowany dopiero teraz, gdzie film wyszedł, w którym była ta anegdota, tak.
Tak, i widzowie mogli tego nie znać, no.
I widzowie mogą tego nie znać, no to na przykład zamiast do starego amerykańskiego serialu to będzie anegdota do miodowych lat, który jest bardzo popularny.
No tak, ale nigdy nie zrozumiem mydła powidła.
Mydło powidło.
Bo to dla mnie to była abstrakcja.
Ale tak się chyba mówi, nie? W Polsce. Mydło powidło.
No mydło powidło, ale no do ataku Ice coś tam, a oni tutaj mydło powidło, no to jest trochę...
Mydło powidło.
No, nie.
Make up!
Dokładnie.
Make up. Dobra. 5-5 jest, tak? Wszystko, tak.
W sumie tak, no wszystko żeśmy odgadły.
Wszystko żeśmy zgadły.
Z większymi lub mniejszymi trudnościami, ale jednak.
Tak. Ty co najszybciej zgadłaś?
Kaspiana chyba. I Usuja też w sumie szybko.
Tak. No, Usui i Kaspen.
Bo jak mi powiedziałeś, że nie do końca wiadomo, czy to jest ten, czy to jest dobra powieść, czy zła, to no, postać to wtedy
Co ty jej robisz? Co ty jej robisz? Dobra czy zła powieść? Postać. Postać. Powieść jest dobra!
komiks.
Ja lubię.
No.
Dobra. To my się żegnamy. Piszcie nam. Możemy zrobić kolejną część, tylko na przykład z postaciami, które wy nam napiszecie, to by też było spoko.
No.
Tylko że musiałybyśmy je znać albo po prostu sobie wygooglować, jak one wyglądają i z jakich są serii. To też byłoby w sumie też ciekawe.
Dokładnie.
Także co, my się żegnamy. Znowu z psem. No, o tobie mówię. Do następnego odcinka. Miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Miłego czytania i